Mateusz Kaniowski, razem ze mną ZUSje.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Widziałem, że dzisiaj bardzo miło ci się spędzało czas z twoją przeciwniczką.
Miło mi się spędzało czas, ponieważ ja bardzo lubię uniwersum Murańskich. Dlatego mi się miło tam siedziało.
To pogadamy zaraz o uniwersum, ale najpierw o Martirenti.
A no to co chcesz wiedzieć?
Czy zaprosiłem ją kiedyś na rodzinny obiad?
Czy ja bym ją zaprosiła? Myślę, że tak.
Ale po walce?
<laughs> Po walce, no.
A czyli ty ją jednak już polubiłaś?
Albo przed, żeby do niej nie doszło.
Ale że otrułabyś ją, czy co?
Nie wiem, stary, nie? Różne rzeczy mogą wpaść do zupy przy gotowaniu.
Ludzie zwrócili uwagę, że cały czas do mnie mówisz stary i ciągle powtarzasz stary, stary, stary.
Bo z tobą czuję się bardzo swobodnie, do innych tak nie mówię. Po prostu najdłużej daję ci wywiady, ziom, nie?
Dobrze. Wywiady.
Najdłuższe, najbardziej wyczerpujące, najnudniejsze i po prostu tak, już cię mam dość.
Oj, wyczerpujące. Najnudniejsze?
Jesteś stary, stary dziennikarz dla mnie. Mój stary dziennikarz.
Wolisz takich młodych?
No, młodszych. A ile masz lat?
Jestem taki jak ty. Nie, dobra, stop, bo gadamy głupoty.
Nie.
27, a ty? No właśnie, wiedziałem.
26, no jak ja.
Jesteś 9,5.
29, a ty?
9,4.
No to co jak ja? No,
Dobra, mniejsza o to, czyli zapraszamy ją na obiad, czy nie?
zapraszamy.
No to gitara. Uniwersum Murański.
Beka była straszliwa. <laughs> Już potem troszeczkę się zmęczyłam.
Jesteś po której stronie?
Nie wiem, po żadnej, po prostu lubię oglądać. Stoję jako widz z boku, kompletnie neutralnie.
Kogo najbardziej z tego uniwersum lubisz? Pana Murańskiego starszego, pana Murańskiego młodszego, Arka Tańcule czy Piotra Szeligę?
Chyba pana Murańskiego.
Pana Jacka. Pan Jaca to jest to, co?
No.
A oglądałaś jego wywiady z Marcinem Najmanem?
Właśnie nie, muszę obejrzeć. Słyszałam, że sztosik.
Oj, to jest potężnie. No dobra, no i co? I siedzisz sobie i nagle obok ciebie dostajesz informację, że zaraz będzie przychodził Jacek Murański, który walczy na gołe łokcie, na gołe pięści, w klatce 3 na 3.
Nie wiem, czy to było widać, ale strasznie się cieszyłam. Taka byłam. Uaa!
I jak się tego słucha na żywo, jak siedzi 3 metry dalej?
<laughs> Jak się to lubi? Beka straszna. No mówię ci, strasznie, strasznie, strasznie mnie to wybiło z rytmu na początku. Dobrze w sumie, że już... A nie, nieważne. Super było. Uwielbiam Uniwersum Murańskich i widzę, że chyba ty też, dlatego to zajmuje połowę mojego wywiadu. Coś dalej?
Sama rozpoczęłaś wywiad. Ja cię pytałem o Martirenti, a ty, że o Uniwersum Murańskim.
No to rzeczywiście jestem wielką fanką.
Ja też jestem wielkim fanem. I jak myślisz, kto wygra?
Chyba pan Murański. Nie wiem, no nie wiem, a co? No nie wiem, no.
Nie tylko pytam. Ja sam nie wiem, jak to typować. Wy mi powiedzcie, jak to typować.
Nie wiem, a pan Jacek miał już walki?
Tylko pod żabką.
Okej.
Znasz tą historię?
No. Z autopsji.
Jak z autopsji?
No, pod żabką.
No musiałabyś tam być, żeby znać to z autopsji.
Historię spod żabki znam autopsji, tej jednej konkretnej pana Murańskiego z autopsji nie znam.
Czyli nie wiesz, jak trzech porywaczy chciało go porwać do bagażnika. Pierwszym dwóm połamał ręce, a trzeci uciekając wpadł pod samochód?
Ja już wiem, kto wygra. <laughs>
No, ja też właśnie wiem. Dobra, co z Marti?
No nic, no zobaczymy. Czy to by była Marta, czy nie? Ja wróciłam, nie wiem, czy ci mówiłam, wróciłam na salę praktycznie, że od razu po walce z Kamiszką, jakoś tak może 2 tygodnie później i od tamtej pory tak naprawdę jestem w ciągłym treningu. I czy to by była Marta Rentel, czy ktoś zupełnie inny?
Czy Marta Linkiewicz?
Tak, to ja i tak zamierzam wygrać tę walkę, bo wiem, ile pracy teraz w to włożyłam, ile wyrzeczeń i po prostu tak.
Ile jesteś lepsza od tego, jak pokazałaś się w pojedynku z Kamiszką?
Bardzo dużo. No. No tak.
No jak dużo?
No dużo, nie wiem, nie potrafię tak... No w końcu używam wszystkich kończyn, więc chyba bardzo dużo.
Wcześniej używałaś ilu?
Jednej. Tych dwóch to tylko do przemieszczania się i nie kopałam.
Czyli teraz kopiesz dużo. Wczoraj właśnie twój free fight wyszedł z Kamilą. Został pokazany na YouTubie. Obejrzałaś go jeszcze raz?
Dzisiaj to wyszło rano, tak, widziałam to.
I co? Ja teraz tak na chłodno już?
Że ciągle powtarzam to, że jakbym miała swój narożnik, który by mi krzyczał, że jest 20 sekund, to bym to trzymała, a dwa, gdyby nie parter, to... <laughs> Wiadomo, nie?
Olejnik?
Niezłe to było, niezłe to było. Jak na to, że się nie przygotowywałam.
Jak się nie przygotowywałaś?
No nic, bo przecież nie opowiadałam ci tego, przecież ci mówiłam.
Przy stole?
<clears throat> Jak trener wykręcił mi nogę 2 miesiące przed walką i wypadła mi rzepka, od razu na treningu obróciłam się, to Stifler jeszcze przy tym był, bo my razem byliśmy na tym treningu.
Okej.
Obróciłam się, wyprostowałam nogi, od razu pyk, wskoczyło na miejsce. <clears throat> Przepraszam, trener do mnie, nic się nie stało, to na pewno nie rzepka, możesz ćwiczyć. I tak 1,5 godziny robiłam jeszcze trening i tak mnie bolało, bolało, bolało i ciągle ćwiczyłam, ćwiczyłam, ćwiczyłam. Aż w końcu poszłam na rezonans, okazało się, że jakiś wyciek. Jakaś skruszona chrząstka w środku i tyle. No i tam chyba tydzień przed walką na rozruch poszłam do kogoś innego, żeby sobie jakoś troszeczkę tarczę porobić i cokolwiek. No i weszłam.
I co się stało?
No to co widać na free fightie. <laughs>
Czyli, że byłaś mocno kontuzjowana podczas walki.
Jakoś super mocno myślę, że nie, no ale na tyle mocno, że nie mogłam się przygotowywać w czasie okresu przygotowawczego, po prostu. No i tyle.
A Martirenti ma bardzo groźne rzuty.
Bardzo groźne rzuty.
Nie wiem, czy widziałaś, twoje ma to udostępniało.
Widziałam, będę bardzo blisko jej ucha. To raz, a dwa... <laughs> Sorka. A raz, a dwa, myślisz, że Martirenti jest lepsza od Kamiszki?
Nie.
O,
No nie sądzę, tak?
wiesz co? O dziwo, ja też tak jakoś myślę.
Czy według was, ZUSje, jesteś tak momentami przerażająca?
Wy myślicie, że Martirenti jest lepsza od Kamiszki w parter?
A jak się tak groźnie patrzysz na Martirenti, to tak spojrzysz blisko w kamerę? Tak jak się patrzysz na nią. Tak pokaż. Spójrz tak w ludzi. No spójrz tak na ludzi. Nie no, ale tak żeby, wiesz, jeszcze raz, tak na spokojnie. O, ja będę za kamerą, a ty stań tu i spójrz się groźnie na Martirenti. No jest poważny, ale chodź, zobaczysz. No pokaż oczy. No. Teraz już wiecie, co czuje Martirenti. Co byście zrobili, gdybyście byli na jej miejscu, bo myślę, że dużo osób chciałoby uciekać.
Nie wiem, dobra, zobaczymy, co to będzie. Na pewno szapoba, że schodzi na treningi i w ogóle.
I że cię tak mądrze bierze pod włos psychicznie.
Pod włos? Nie, ona po prostu...
Tak, bo na pierwszej konferencji ty chciałaś ją dojechać, a ona brała wszystko tak. Tak, masz rację, masz rację. No trudno.
No tak, bo mam, no stary, no bo mam, bo to jest w internecie.
Ale ona ci zabrała amunicję, bo wiesz, ty chciałaś nią strzelać, a ona to wszystko przyjęła na klatę.
Ale ja wytrzymam. A co z tego, że przyjęła? I co z tego?
No właśnie, wiesz, się pytam ciebie.
Stary, jak miała? A co miała mówić? Nie, ty kłamiesz, to wcale tak nie było. Nie, to nieprawda jest, że Dymowski tam, Dymkow...
Że kto?
O, że ktoś tam nagrał coś tam na nią, że Wardęga ją wyjaśnił, że ten ją wyjaśnił, że ona jest wyjaśniona przez pół internetu. To nieprawda, na niej nie ma wyjaśniających filmików na necie, wiesz, o co chodzi. No jak ona mogła zaprzeczyć temu? Ona po prostu taka jest. Ona jest taka, ona przyjmuje. Ona taka jest.
Co przyjmuje?
Wszystko. Takie życie jak jest. A, no dobrze, przegrałam, to przegrałam, wygrałam, to wygrałam, no nie, tu tak, to tak, no co ty, będzie co ma być, a. No taka. Po prostu przyjmuje, po prostu przyjmuje. To jest...
Ale gdyby się z tobą kłóciła, to mogłaby się mocniej jeszcze dociskać. Ona moim zdaniem inteligentnie do tego podeszła i trochę ci zabrała amunicję.
No tak, no bo ktoś jej to doradził, no stary.
Kto jej to doradził?
No ktoś. Ktoś, kto myśli.
Na sam koniec mam dla ciebie prezencik od sponsora wywiadów francuskich perfum. Będziesz od tej pory ślicznie pachniała. <laughs> Dobra, już wiem, że chciałaś mi odbić, ale już się nic nie odzywam. Dziękuję bardzo za wywiad i powodzenia. Widzimy się na ważeniu. <laughs>